W nowej specjalnej serii na kanale z Cyberpunka. Dzisiaj wlatuje nowy odcinek z Cyberpunka. Przepraszam was z góry za tak słabą grafikę. Pamiętajcie, by o łapce w górze, subskrypcji i komentarz, hakowanie, jeżeli chcecie, żebym dalej zostawiał filmy z Cyberpunka. W tym czasie ja wybiorę trochę łatwy. Myślę, że wybierzemy normalny. Możemy Normandę wziąć. Wędrówki. Punk. Albo kod. Wziąłbym normalny. Normalny. Wezmę chyba. Patrz. Wezmę sobie taki kolor. O dobra, takie dredy myślę mogą być. Taki kolor włosów. O, taki może być. Kolor oczu. O. Myślę, że takie fioletowe mocne coś mogłoby być. Dobra, może być. Może być. Dostępne punkty. Ułożymy to w inteligencję, budowę ciała, refleks, dochnąć. Dalej. Dobra. Panel biomonitora. Włączamy. Potwierdź. Dobra. Więc witam was naprawdę w nowej serii. Jestem zadowolony wreszcie, że mogę iść i nagrać tę serię. Specjalnie dla was. O, okej.
Moduł elektrosprzęgła.
Jak przyjechałem, to mówiłeś, że to na pewno nic poważnego.
Dobra. Po raz pierwszy w Night City. Jesteś już jeśli już jesteś, możesz... Co się... Dobra.
Widocznie się pomyliłem, okej? Zawsze możesz poszukać innego warsztatu, gdzie nie będą pytać, dlaczego samotny nomada kręci się w pobliżu granicy.
Dobra, odsuń się.
Co?
Okej.
Co chcesz zrobić?
Pominę moduł, zepnę na krótko.
Kompresor będzie chodził cały czas. Może się zatrzeć.
Nie pytałem cię o zdanie.
No właśnie, nie pytałem.
Wsiądź. Dobra, wsiadamy do auta.
Dobra, sprawdźmy, czy chodzi.
Mówiłem? Nie.
Dobra, jeszcze. Działa.
Całkiem nieźle. Pytanie, na jak długo?
Do Night City dojedzie. Potem się będę martwić, co dalej.
Mhm.
Szukam gościa, który nazywa się Jackie Wells. Znasz go?
O, jakiegoś gościa szukam.
I co? Dało się?
To nie była naprawa, tylko fuszerka. Równie dobrze mogłeś to skleić gumą do żucia.
Aha.
Ważne, że działa.
<laughs>
Mhm.
Nie usłyszysz za wiele. Antena na tym złomie nie wygląda na za dobrą.
Co ty nie powiesz?
Mike, nie wiedziałem, że masz klienta.
Przyjechał parę godzin temu. Myślałem, że dał ci znak.
Porozmawiamy sobie. Ty się nie przejmuj.
Aha.
Nie wiesz, że jak przyjeżdżasz w odwiedziny, to trzeba się pokazać szeryfowi? Wypić z nim kawę i powiedzieć, po co się przyjechało?
Aha.
Nie martw się, nie zostanę na długo.
Czy ja o to pytałem? Nie.
Aha. Gościu jest trochę niemiły, niestety.
Jestem Andrew Jones. Pewnie o mnie słyszałeś.
Niespecjalnie.
No. No bo...
W czasie ostatniej wojny byłem w oddziałach specjalnych. Stary szogunat, mówi ci to coś?
Niespecjalnie.
Chyba się nie polubimy.
Aha. Okej, rozumiem, że już policja. Możesz zamknąć te drzwi.
To nomadzki sprzęt? Mogłem się domyślić.
Słuchaj, masz jakiś problem, to powiedz.
Mhm.
Powiem ci, jaki mam problem.
No właśnie.
Kurewsko nie lubię przybłędów. Gdzie ty i twój klan macie obóz?
Jesteś z tych ludzi, którzy wierzą we wszystko, co słyszą w wiadomościach? Nomadzi to największe zło tego świata?
Nie, jestem człowiekiem, który szanuje system. Korporacje zaprowadziły tutaj porządek i chcę, żeby tak zostało.
Korporacja ci płaci, a ty jesteś tylko psem na ich smyczy. Wiesz o tym.
Mhm. I jak zaraz nie odpowiesz na moje pytanie, to będę wściekłym psem. Gdzie twój klan?
Nie ma żadnego klanu ani żadnego obozu. Jestem tutaj sam.
Kogo próbujesz nabrać? Nomadzi zawsze trzymają się w grupie.
Moja rodzina się rozpadła. Dlatego jadę do Night City.
Czyli jesteś wyrzutkiem nawet wśród swoich. Mam nadzieję, że szybko stąd znikniesz.
Potrzebuję skorzystać z radiostacji, a moja antena nawaliła. Widziałem, że macie tu maszt telekomunikacyjny.
Powiem ci, czego potrzebujesz. Wypierdalać stąd szybko i bez gadania.
Aha. Już mam do blura.
Nie chcę widzieć, że się tu kręcisz, jasne?
Dobra. Albo nie.
Lubisz słuchać dźwięku swojego głosu, co?
O co ci chodzi, przybłędo?
O nic.
No. Dobrze.
Oj, dobra, okej. Rozumiem, że już następnie będziemy jechać autem jakimś. Jesteśmy na razie, jesteśmy tu. Ale mamy furę. Dobra, wsiadam. No! No i wyjść. Dobra, przepraszam, że mnie nie była. Przepraszam, że wyciąłem to, ale niestety wszedł mi ktoś do pokoju. Ja, trzeba materiał. Niestety z materiałem się będę musiał pospieszyć, bo muszę gdzieś iść. Dobra. O, oj. Okej.
Halo.
To jest.
Odbiór. Odbiór. O, jesteś.
Willie McCoy, dobrze cię słyszeć.
Vi, chciałbym móc powiedzieć to samo.
Jak chcesz, to po prostu to powiedz.
Odszedłeś z rodziny nomadzkiej i nie mogę ci już więcej pomagać.
Nie wiedziałem, że jesteś taki strachliwy.
Lojalny. Zasady to zasady. Na nich stoi ten system. Nomadzi dostają robotę od ręki, bo to ich teren. Jakbyś wciąż należał do Bakkerów, to nie byłoby problemu. Może trzeba było dołączyć razem z nimi do Snake Nation.
Snake Nation może mnie pocałować w dupę.
<laughs> Okej.
Potrzebuję twojej pomocy. Ostatni raz.
Znowu ostatni raz.
Nie wiem, gdzie jest klient z moim towarem. Muszę go znaleźć.
Byłeś na miejscu na czas?
Wóz mi nawalił. Moduł elektrosprzęgła. Cud, że w ogóle dojechałem. Może klient zostawił wiadomość. Możesz to dla mnie sprawdzić?
Mogę. Ostatni raz. Jak on się nazywał?
Jackie Wells.
Rzeczywiście zostawił wiadomość. Czeka w przyczepie pośrodku Dry Creek. Przesyłam ci geolokację.
Dzięki. Jestem twoim dłużnikiem.
Jesteś. Nie daj się zabić. I nie dzwoń więcej.
Mhm. Ojej. Dobra, nasza pierwsza śmierć. Umarliśmy po raz pierwszy. Oj. Od jakiejś głupiej drabiny umrzeć, nie wiesz. Dobra, biegniemy. Sprintem. Szkoda, że nie mogę z pierwszej osoby prowadzić. A, to jedziemy. Na ponad 800 metrów chyba dobrze.
Siedzimy tam i wjeżdżają
O, fajnie szybko jedzie ta fura. Dzisiaj będzie raczej do przejścia cały prolog. Rozumiem, że to. O, dobra. Dobra, teraz będzie lepiej mi jechać na sprint. Ojej. Dobra, chyba pojazd już nie pojazduje, niestety. Ojej. Dobra, dojechałem.
Ha, już myślałem, że tutaj zakwitnę. Powiedz, że to mnie szukasz.
Aha.
Ty jesteś Wells?
Ta. Mów mi Jackie.
Jestem V. Podobno masz jakiś ładunek do przewiezienia.
Tam, skąd pochodzę, wypada najpierw powiedzieć parę słów o sobie. A dopiero potem rozmawia się o interesach.
To zacznijmy od ciebie.
Jestem z Night City, a konkretnie z Heywood.
Nigdy nie byłem w Night City, niewiele mi to mówi.
Wyobraź sobie takie miejsce, gdzie każdy jest jak twój brat. Albo przynajmniej daleki kuzyn.
Rozumiem. Nie musicie się lubić, ale jesteście rodziną.
Tak jest w Heywood. Tylko jeszcze każdy z nich nosi przy sobie broń. A ty?
Można powiedzieć, że ja też pochodzę z Heywood.
Widzę, że się dogadamy. Towar.
Trzeba wpakować to do auta.
A huevo.
Jasne, dobra. Dobra. Bierzesz tak.
Już myślałem, że nie przyjedziesz.
Coś mnie zatrzymało, a potem chwilę mi zajęło, zanim cię znalazłem.
Nie chciałem sterczeć na widoku. Tutejszy szeryf wygląda na skurwiela.
Ta.
Dobra, wiecie co? Ja na wszelki wypadek to przekleństwa będę blurował. Nagrywam to 2
Ciężkie.
września. Dobra.
To co, jedziemy?
Dobra, jedziemy tym złomem. Aha, kolejne.
Masz dokumenty przewozowe do tego transportu?
Oczywiście, że ma. Fixer nie przekazał ci szczegółów tego zlecenia?
Przekazał. Po prostu chciałem się upewnić.
Słuchaj, mano. W końcu jesteśmy zawodowcami, nie?
Tak, Jackie, ale...
Słuchaj, na pewno przewoziłeś już kiedyś kontrabandę?
A co? Denerwujesz się?
Ja? Skąd?
No skąd?
No, może trochę.
O kurde! Oj, oj. Ale pojechałem.
Oho. Widzę przejście graniczne. Co teraz?
Nic. Zeskanują nas i sprawdzą papiery.
Okej.
Dobra.
Ja będę mówić.
Ja to tak czekać. Dobra.
Proszę skierować pojazd do strefy kontrolnej.
O! Okej.
Proszę pozostać w pojeździe. Kontrola rozpocznie się za chwilę.
Mam złe przeczucia.
Też.
Daj papiery przewozowe, będą potrzebne.
Trzymaj.
Popatrzmy. Oznaczone sygnaturą LOA. Świetnie.
Co to znaczy?
Lost on arrival. Transport został oznaczony jako taki, który zgubi się, jak tylko przekroczy granicę.
A, czyli oni wiedzą, że jesteśmy przemytnikami?
Zaraz się dowiedzą.
Właściciel pojazdu w polu kontroli wzywany do złożenia wyjaśnień.
Chingada madre. Co teraz?
Potrzebujemy jeszcze pieniędzy, żeby celnicy przymknęli oko na podrobione papiery. Masz kret chip z łapówką?
Mam. <laughs> Zapomniałem o nim.
Jasne, zapomniałeś.
Będę trzymał silnik na chodzie. Tak w razie czego.
Tak zrób.
Idź do budynku. Dobra.
Masz broń? Odłóż ją tutaj.
O! Mieliśmy jakiś rewolwer.
A teraz do pokoju numer 2.
Proszę siadać. Dokumenty.
Znam zasady. Wszystko jest w papierach.
Zaraz zobaczymy, czy jest, czy nie ma. Co przewozicie?
Wszystko jest tam napisane.
Wszystko?
Mam tu jeszcze mały załącznik do dokumentacji.
Ach tak. Przypomnij mi, z którą rodziną nomadów jeździsz?
Z żadną. Jeżdżę sam.
Odważnie i niezbyt mądrze. Wiesz, zawsze kiedy widzę kogoś takiego jak ty, cieszę się, że nie siedzę po tamtej stronie stołu.
I z wzajemnością.
Idź już. Kolega czeka na ciebie w samochodzie.
Okej. Bez większych problemów.
Nie zapomnij swoich rzeczy.
No to weź daj mi to.
Uważaj na tę zabawkę. Miłego pobytu w Night City.
Gnojkom wydaje się, że Night City to pieprzony raj.
Co zrobisz? Młode to i
I co tam było?
Jackie, oddawaj pojazd.
Zaraz ci powiem. Znikajmy stąd.
Aha, dobra. No to mów, co tam się stało.
Powiedzmy, że po prostu mam złe przeczucia.
Często tak masz?
Rzadko.
Myślisz, że będą kłopoty?
Jedź, Jackie, po prostu jedź.
Jedź. Mówi chyba trochę zdenerwowany.
Ktoś jedzie w naszą stronę. Nie wygląda to dobrze.
Musiał być.
Natychmiast zatrzymaj pojazd!
Wiejemy stąd.
Robi się.
O!
Przewozisz kontrabandę. Te towary należą do korporacji. Powtarzam, zatrzymaj pojazd!
Kurwa.
Siema. Kurde. Cześć. Siema. Dobra, nara. Kurde, ała, dostaję. Kurde, potrzebuję raz. O ja.
Chinga, chinga!
Szybciej, szybciej. No, tylko taki problem jaki jest to.
Uciekniemy im!
Ojej.
Pendejos! Zatrzymujemy się!
Tylko jest pewien problem.
Pendejos, uparci są!
Dzięki, bo oni dalej nas gonią.
Uważaj na siebie!
Kurde. Mój pojazd!
Mierda. Niewiele brakowało. Zgubiliśmy ich.
Na pewno.
Kurwa, to nie na moje nerwy.
Jedź dalej, nie możemy się tu zatrzymać.
To miejsce wygląda na opuszczone. Zatrzymamy się. Musimy wyprostować parę rzeczy.
Ja pierdolę.
Pinches hijo de la chingada madre!
Ja pier...
Prawie nas dorwali. Taki kurwa przemyt. Kurwa! A miało pójść gładko, bez problemów.
Uspokój się, to się czasami zdarza.
Co takiego się zdarza, co?
Straż Graniczna podała korporacyjnym cynk, że mamy ich towar.
Co to za układ, w którym jakiś strażnik może nas wyruchać, kiedy tylko chce? I to bez żadnych konsekwencji.
A.
Zaryzykował.
Dosłownie.
Założył, że nie stoi za nami żadna rodzina nomadzka i miał rację.
Pies to wszystko jebał. I co teraz?
Mogę zadać to samo pytanie. Dalej będziesz się rzucać? Czy chcesz to doprowadzić do końca?
Będę z tobą szczery. Jestem goły. Nie mam ci z czego zapłacić. Najpierw muszę zgarnąć kasę za ten towar, który wieziemy. Wtedy dopiero będę coś miał.
A, i uznałeś, że cierpliwie poczekam?
Raczej, że po tej stronie granicy zniknę bez płacenia. Chciałem cię oszukać, ale jesteś w porządku.
Doceniam szczerość.
Okej.
Dzięki.
To co teraz?
Teraz zobaczymy, co jest w paczce.
Mogliśmy to wcześniej zrobić. Ale dobra.
Otwórz ją.
No dobra, otwieram.
O kurwa. To skrzynia Arasaki. Okradamy bardzo potężnych ludzi.
To może zarobimy bardzo potężne pieniądze.
Nie.
No mamys. Prawdziwa iguana. To chyba legwan szlachetny.
Myślisz, że dasz radę na niej zarobić?
Pewnie, że damy radę.
My?
Dzielimy się pół na pół, wspólniku.
O! Teraz się.
Dobry fikser bez problemu znajdzie kogoś, kto będzie chciał mieć takie rzadkie coś. W sumie nawet trochę szkoda. Zawsze chciałem mieć jakieś zwierzątko. Dałbym mu na imię Many. Tak sobie myślę, masz już jakieś plany na to, co będziesz robić w Night City?
Nie mam żadnych planów. Ostatnie lata spędziłem, jeżdżąc pomiędzy Stanami z rodziną nomadów.
To pewnie będą na ciebie czekać, co?
Nie będą. Zdecydowaliśmy, że każdy idzie w swoją stronę.
To musi być trudne. Nie mieć ludzi, do których można wrócić. Nie martw się. Pomogę ci znaleźć jakąś metę. W końcu musisz gdzieś mieszkać. To najważniejsze, żeby mieć do kogo wracać. Rodzina, rozumiesz? Może w Night City znajdziesz nową.
Dzięki. Doceniam to.
Daj spokój, to drobiazg. Mamy naturalną chemię. Szkoda byłoby to zmarnować, wspólniku.
Hej!
Pieszczoch.
Dobra, wspólniku. Bierzmy tę jaszczurkę i zwijajmy się stąd.
Dzień dobry, Night City. Przy mikrofonie Stanley. Przed nami kolejny dzień w mieście snów. Kocham Night City, jak kocha się matkę, która oddała cię do bidula. A teraz zaczepia cię na ulicy i pyta, czy masz może papierosa? Każdego dnia przyjeżdża tutaj 100 nowych frajerów. Do końca roku przeżyje połowa. Jeżeli to będzie dobry rok. Po co frajerzy przyjeżdżają do Night City? Chcą zostać ulicznymi samurajami, być jak Morgan Blackhand czy Weyland Boa Boa. Duże ryzyko i duże zdobycze, dziecino. Tak mówią w Afterlife. W pierwszej lidze jesteś krótko, bo Jak szybko żyjesz, to szybko się spalasz. Najczęściej jednak po prostu dostajesz kulę w łeb.
No. Straciliśmy zęba.
Wiecie, gdzie jest najwięcej legend? Na cmentarzach. Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.
Dobra.
Dziewczyna powinna być w tym budynku. A razem z nią banda skurwysynów, która ją porwała.
Dobra, w tym miejscu skończyłbym ten odcinek, bo niestety będę musiał już iść za jakiś... Zaraz. Zaraz. Ech, ale jeszcze będę nagrywał tę serię. Dzięki, że ze mną byliście. A zostawcie łapkę w górę i subskrypcję oraz komentarz #hakowanie, jeżeli chcecie, abym dalej został filmy z tej serii. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.